Matko Tokarska, synem na ręku, ucieczko grzechem zranionych dusz, pełna słodkości, łaski i wdzięku, prośbami dziatek swoich się wzrusz. Matko litości, łask krynico, módl się za nami, Boga rodzicom.
Dzisiaj gościmy wyjątkowego człowieka, Ryszarda Ciężkowskiego, człowieka legendę znanego w całej okolicy. Ryszard urodził się w 1950 roku w Zakopanem. Od 1967 roku jest organistą w parafii Matki Bożej Śnieżnej w Tokarni. Pierwsze nauki pobierał u swojego poprzednika Stanisława Sochacza, następnie u słynnego organisty Aleksandra Romka z Łętowni, ale największych lekcji udzielił mu ojciec Piotr Paluch, kapucyn, proboszcz parafii w Skomielnej Czarnej. Ryszard przyznaje, że do bycia organistą namówiła go jego mama, a on nie chciał robić jej przykrości. Ryszardzie, chcielibyśmy, żebyś opowiedział o tym, jak to było z tą mamą i z tą propozycją, żebyś został organistą.
No, poprzedni organista, ten Sochacz, chodził do nas dosyć często, nie tylko do nas, ale tam po domach, ale do nas dosyć często chodził. No i ja miałem taką małą harmonię, no i on tam grał na nim i wiesz, mnie zawsze muzyka jakoś tak porywała, no lubiłem to, bardzo pokochałem muzykę. A on grał tam na tych białych klawiszach, a potem się, patrzy się, on na tych czarnych też i to mi się spodobało na tych czarnych klawiszach, jak on potrafi na to wszystko grać. No to z tego do tego, z tego do tego. No i potem mama coś mówi, wiesz co, może spróbujemy u tego Staszka, może byś ty spróbował organistą być, zostać organistą, ty się tak cieszy ta muzyka, no to my, no to spróbujemy. Ja tam poszedłem przez parę dni tam, przez 2 tygodnie, czy tydzień, czy 2 czy 3 tygodnie tam chodziłem do niego, uczyłem się potem, ale później ksiądz się zwiedział, ksiądz proboszcz się zwiedział, nasz Mach, i mówi tak, wiesz co, Ja porozmawiam z ojcem Paluchem w Skomielnej Czarnej, to on cię tam zbada, przebada i będziemy widzieć. No i on tam potem tam załatwił tę sprawę z księdzem, z ojcem Paluchem, no i ja tam poszedłem. Ojciec Paluch mnie przesłuchał, no mówi, no to dobrze, no przyjdź tam. Przyjdź wtedy i wtedy, tam chodziłem, któreś te dni już nie pamiętam, już poniedziałek czy wtorki. No i tam, no i uczyłem się u niego. Dosyć jakiś czas, ale później ktoś tam zachorował, czy tego pani, także ja później przeszedłem, bo mama się nie zwiedziała, bo bym wiedzieli, że organista jest w Łętowni. No i poszedłem go poprosić, żeby mnie tam trochę podkształcił w tej dziedzinie. No i byłem tam przez miesiąc czasu chyba chodziłem, ale później ojciec Paluch mówi tak, że no gdzie Ryśka nie ma, to niech przyjdzie. No to ja potem podziękowałem temu tego, no i poszedłem do ojca Palucha. I w tym, no i tam uczyłem się tego grania. Później ksiądz się dowiedział, że jest taki kurs dokształcający w Krakowie. Tam w kościele Świętego Piotra i Pawła, na ulicy Grodzkiej. Tam żeśmy chodzili, tam chodziłem 2-3 lata chodziłem, tam, nie ino ja, bo tam więcej chłopaków chodziło, to tam chodzili, tam żeśmy brali te lekcje, tu żeśmy się uczyli w domu na fisharmonii, bo miałem fisharmonię, potem ojciec mi pożyczył, ojciec pan mi pożyczył fisharmonię, to grałem na fisharmonii, a jeśli chodzi o klawiaturę nożną, to tata chodził ze mną do Skomielnej Czarnej, bo oni mieli te organy jeszcze na ten miech taki, to trzeba było nogą, bo jeszcze nie było elektryki w ten czas, nie podłączony był elektrycznie, więc mi tam, jak to się mówi, kalikował, no i dmuchał do tego organu, no i ja tam ćwiczyłem, bo jeździli, w środeśmy jeździli do Krakowa, tam na te nauki, na te egzaminy, no nie egzamin, bo to był takie nauka tak jak do szkoły się szło i co 2 tygodnie że chodził.
Takie były początki i widać z tego, co pan opowiada, że jest pan samorodnym talentem. Czyli zaczynał pan ponad 50 lat temu.
No, ja nie wiem, żeby się uczyć tego, tylko taki no, po prostu talent, no może być muzyczny, nie? No i potem mnie pociągało do tego, do tego grania, do tego, to się zawsze marzyłem tylko, że nie o organiście, tylko marzyłem, że chcę grać na akordeonie, do mnie to harmonię nazywali, ale teraz akordeonie, na akordeonie, no i chodzi po weselach, tam, to gdzieś tam grać. Ale później mama mówi, cicho, cicho, wszystko będziesz, ale to możesz i to możesz, tak mi tak, jak to się mówi, tak czarowała jak mogła. No i potem ja się tak wdałem się trochę w to granie i później Później powoli pokochałem to, no, po prostu powiedzieć, tą muzykę kościelną. No.
Mało tego, że pan pokochał, to był pan również wierny temu kościołowi i tej kaplicy, bo z tego co wiem, to grał pan
No to też, no. Dzięki księdzu, rodzicom, mamie, no i dzięki księdzu Machu, bo ksiądz Mach trzymał krótko i trzeba było chodzić, nie tak, nie żeby tam kombinować.
Ja chciałem wrócić jeszcze trochę do tych naszych organów starych, bo nie każdy wie, że te organy tak naprawdę zostały sprowadzone do Tokarni w 1802 roku z Bieńkówki.
No podobno.
I no, chciałem cię zapytać właśnie, jak wspominasz, bo mówiłeś o fisharmonii, że miałeś fisharmonię w domu i fisharmonia, zacząłeś na fisharmonii, ale chciałem właśnie zapytać, jak wspominasz tamte organy, bo one dzisiaj są po konserwacji i dobrze grają. Tęsknisz za takimi organami właśnie klasycznymi?
Nie, specjalnie to nie tęsknię. Ja mam organy teraz mam te elektryczne, to elektronowe, no nie, no to pewnie może kiedyś się przystrają do piszczałkowych organów, nie, to jakby były piszczałkowe, no to by było, może kiedyś będę w przyszłości, ale mnie to na razie tam specjalnie nie bawi tak, żeby musiały piszczałkowe organy, to nie wiadomo co, no. Dziękuję Bogu i proboszczowi, księdzu proboszczowi, że mi kupił to, co mógł, bo przedtem grałem przez kilka dobrych lat, to grałem na tych organach takich keyboard, to się na ten keyboard, no to miał swoje i tamte jeszcze takie drugie ksiądz proboszcz tam wyporek od brata pożyczył.
w kościele, spędził pan prawie całe życie i całe święta, pasterka. Czy w jakiś sposób trzeba się przygotowywać do tych świąt?
To znaczy, no, jeśli chodzi, ale chodzi o muzykę.
O muzykę, o przygotowywanie repertuaru.
No na pewno trzeba się trochę przygotować, żeby, bo to jest Boże Narodzenie, jest Wielkanoc, jest odpust, różne uroczystości są takie, czy bierzmowanie, czy komunia, pierwsza komunia święta, czy to, no to trzeba, no to ćwiczymy różne tam pieśni, takie jak do pierwszej komunii świętej, nie?
Czyli do tej pory pan ćwiczy? I przygotowując się do uroczystości kościelnych, czy do...
Ja. No tak, to się, no trzeba się trochę przygotować. Zresztą teraz to mi to tak już specjalnie, bo to się zna już na pamięć na tyle lat, to już mniej więcej się wie, co gdzie, kiedy.
Ale wracając teraz do świąt Bożego Narodzenia, jest dużo kolęd, dużo pastorałek.
Mhm.
Wiadomo, że ludziom podobają się te kolędy, które znają i które potrafią śpiewać, a nie kusi pana, żeby znaleźć coś nowego, jakąś starą pastorałkę, którą pan pamięta z dzieciństwa i zagrać?
No wiem, no, tak, kusi mnie, znaczy kusi, nie kusi, ale ksiądz proboszcz mówi tak, że ja nieraz sobie tam, jak sobie jestem w kościele, nie są tylko tak, w taki dzień powszedni, to sobie tam zaśpiewam to coś, któreś tam Kolęd, tak, to, które się mi podoba, nie?
Od Serca.
Tak, bo się niektóre piosenki, kolendy się podobają, czy pieśni, nie? No to sobie tam zaśpiewam, ale tak to raczej ksiądz proboszcz mówi, żeby śpiewać tradycyjne pieśni, kolendy i te wszystkie, tak żeby nie, jak to się mówi, nie wydziwiać. Pan Jezus już się zbliża, już puka do drzwi. Pobiegnę go przywitać, serce drży, o szczęście niepojęte. Bóg sam odwiedza mnie. O Jezu, Twą Bożą łaską, bym godnie Nie jestem godzien, Panie.
1967 roku, od kiedy zacząłeś być organistą, mija 58 lat, tam z małą przerwą na emigrację dwuletnią. I chciałem Cię zapytać, 58 lat to jest naprawdę, no to jest 6 dekad. I żebyś podzielił się takim doświadczeniem, co jest takie właśnie najważniejsze i też najtrudniejsze w pracy organisty.
No to, że trzeba być obowiązkowym, rano trzeba wstać. Myślę, że rano trzeba iść, że trzeba być wieczór. Przyjdzie niedziela, święta, trzeba iść, nie ma, czy się jest zmęczony, czy nie chory, czy tak. Pewnie ja bym był chory, ja byłem nieraz chory, czy tego, no to nie szedłem taki dzień, bo zazwyczaj w niedzielę to albo nieraz były różne kataklizmy, były powodzi, tego się nie dało przejść na drugą stronę. To było w takim życiu, że były takie powodzi, że pozawierało wszystkie te kładki, które są tu, były na wodzie, teraz są mosty, ale przedtem nie było. No to gdzie? Ja się rano <laughs> budziłem, który przyjdzie, albo to trzeba było pójść dopiero, to żebym nie ale to się bardzo rzadko, to może raz, dwa razy się zdarzyło, że nie byłem w kościele, ale znaczy do południa, ale po południu potem już się gdzieś zwiedziałem, gdzie można przejść, to się przechodziło, to się przeszło i na drugi dzień do kościoła.
Panie Ryszardzie, organista gra dla ludzi i współpracuje z tymi, którzy są tam na dole, pod chórem, którzy śpiewają.
No.
Proszę mi powiedzieć, bo ja odnoszę takie wrażenie, że kiedyś znajomość pieśni i uczestnictwo, aktywność wiernych była o wiele większa. A dzisiaj czasami to organista zostaje sam na sam i śpiewa. Czy to odnosi pan również takie wrażenie, czy...
Mhm. Tak, odnoszę, bo to młodzi, ja siedzę na chórze, to ja się tak gdzieś przyzwyczaiłem, że śpiewam razem, no staram się śpiewać, bo wiem, że oni tak śpiewają, Panie zmiłuj się nad nami też, no, ale tak w niedzielę to dosyć, jeszcze ludzie w niedzielę śpiewają, ale w taki dzień, no to tam nie ma parę osób, no to tam No to tam musi się zacząć jakąś pieśń taką, żeby czy kolendę, czy pieśń obojętne, to żeby wiedzieli, żeby pociągli. Tak, tutaj Staszek, dużo mnie ratował Staszek, ten Kluska tu od Kluski, bo on jest taki głośny, wszystkie pieśni zna, no ten wiecie, no, tak, że on, jak on jest, to ja nie mam problemu, bo ja tam zawsze śpiewam i ja przygrywam, wszystko jest okej.
I nie kończy się na jednej zwrotce, prawda?
No nie, no to zależy.
Nie
Tak jest i tak, Komunia Święta jedno, to jest więcej zwrotek. Ale tak, i na rozpoczęcie, no to tam zależy, kiedy ksiądz wyjdzie, no to tam jedno czy dwie zwrotki. Na ofiarowanie to jedną zwrotkę bez powtórki, bo oni szybko, dosyć szybko ofiarowanie robią, także przed ofiarowaniem, nie?
Opowiedzieliśmy już trochę też o tym, jak się przygotowujesz, że trzeba się do każdej liturgii też i do różnych wydarzeń przygotować. I chciałem zapytać Cię w takim razie, po tym przygotowaniu już zagrasz, to co sprawia taką największą satysfakcję? Co Cię cieszy, jak w tej pracy właśnie, jak się coś uda?
Cieszy mnie, jak się mi głos poprawi. Także no zdarzyło się różne, bo nie, różne takie dolegliwości są. Nie wiem, że nie jest chory, ale takie chrypa, nie chrypa, to trzeba, no to jak zaczynam śpiewać, to się tak puściło, no to można sobie w ten czas może coś zaśpiewać, czy poddać tonację ludziom, to czy tamto, no różnie to jest, no bo nie zawsze człowiek jest w takiej formie, bo nieraz jest bez formy.
A dbasz jakoś o głos? Bo tak nauczyciele, bo ty pracujesz głosem, bo nie, to jest nie tylko granie, ale też praca głosem.
No ćwiczę sobie w domu eksmisję głosu, tak, która sobie śpiewam sobie, tam mam takie płyty z tego różnego rodzaju tych prominentów, pieśniarzy, piosenkarzy, tak, no więc sobie puszczam płyty i kilka tych Pavarottiego albo Kiepurę, potem
Tokarzewski?
Torzewski ten Marek. No mam takie płyty, bo tak ładnie śpiewam, takie te, bo się mi bardzo podobają się mi głos operowy, opery, tak jak śpiewam to. I co ja to ćwiczę w domu, tam dera się w domu. <laughs> Śpiewam jak sam mogę. Także żeby trochę, żeby wysłałem w telewizji, jak pani piosenkarka, już nie powiem, która mówi tak, że dobrze jest, dobrze jest codziennie, żeby sobie przećwiczyć głos.
Mamy styczeń, za oknem zima, ale to nie jest taka zima, jaką można było zobaczyć na zdjęciach Józka Wrony z lat 70., bo w Tokarni jest taki zwyczaj, do tego nawiązuję, że po kolędzie chodzi również organista.
Mhm.
I tam było takie zdjęcie, taka sanna, sanie, ksiądz Jan Mach, organista, Józek Wrona.
No, to by tam jechali do dziury.
Do dziury, jechaliście do dziury.
Do dziury. Albo do kosura, do dziury, a potem tam, bo mam tam gdzieś takie zdjęcie. Jeszcze tego.
Czym różni się zatem ta współczesna kolęda od tej sprzed 50 lat, można powiedzieć?
No, tam się ludzie teraz jeżdżą samochodami.
Samochodami.
No, bo to już furmanku teraz, to już furmanka już konie przeminęły. I furmanki też, no teraz już nie ma. Zresztą poumierali już te furmany wszystkie, jakie były.
Koni też nie ma.
No, koni nie ma, furmanów nie ma. My jeszcze istniejemy.
Ale organista.
No więc za jedno kościelny jeszcze, Józek jeszcze jest. No to jeszcze tak cieszę się, póki jeszcze on jeszcze jest, ale on już mówi, że ja się to się kończy, ale ja się też skończę. I on się kończymy tak. Tak lamentujemy nad sobą, ile możemy.
I wtedy kolenda trwała od rana do zmroku.
O, bardzo bardzo do zmroku, bo myśmy dużo brali ról, tak roz tyle, jak teraz to biorą. Roz tyle. Także chodzi od 8 do 9, do 10, do 10, różnie zależy gdzie. Ale brali po 3, 4, 40 domów na dom, 45 domów na dzień.
A jak byliście przyjmowani przez ludzi wtedy?
Bardzo, bardzo dobrze. Nie mieliśmy nigdy, nigdzieśmy nie mieli jakichś nieprzyjemności, żeby nam ktoś tam mówił, że a, po tu się przyszli, albo tam nie chodzi o to, że przyszli, bo każdy wiedział, że kolenda była zapowiedziana, to znaczy się nie było, także po tu tylko nas bardzo serdecznie przyjmowali.
Głodni nie byliście.
Nigdy głodni nie byliśmy nigdy. Zawsze było jedzenia było masę, żeby tylko dali radę zjeść.
No właśnie te odwiedziny, to chodzenie po ludziach, ale też ta praca w kościele, to na pewno są jakieś ciekawe anegdoty. Pamiętasz coś takiego, jakieś takie śmieszne sytuacje z tym związane, albo jakieś takie nietypowe sytuacje, które ci utkwiły w pamięci nie tylko z kolendy, ale w ogóle z tej pracy?
Jechaliśmy, taki duży śnieg był, ja prowadziłem konie, bo to był tam z tyłu, Madonie, kusiki, mizery, i Pawlaki i te wszystkie tutaj te okre.
Pawlaki pewnie.
No i jechaliśmy do góry, taki śnieg był taki fest i ja potem na dół i taka zaspa była, taka duża była i my się przechylili. No to jak się zwiedzieli ludzie, to tego kurczę, wywalili księdza, wywalili księdza. A nic nie stało takie, no ale, a nie takie puchu dużego, myśmy tak się tak przechylili
Ale dobrze się skończyło.
Miękkie lądowanie.
trochę. Ksiądz jest po, i no my, ja siedział z prawej strony, no to wyleciał. Byliśmy na dziole. Tam szli te Luberdy, Łocki i tutaj na Przysopie i te wszystkie. Szliśmy do góry i wyjechał w świętej pamięci sołtys, ten Bolek Romaniok z Niziego Działu, ponoć tam, jeszcze te roki tasze. I myśmy posiadli, ten koń był troszkę ze stunią, nie? Jak ruszył, tam my wszyscy wylecieli z tych sani, no. Ksiądz troszkę mnie przysiadł, przyciekało chłopa. Tam się, Jezu, a tu mnie jeszcze zawzięło noga za te rama tam słomkowe. Kurde, bo myślałem, że mi noga urwała.
Czyli były przygody.
Były przygody.
Były takie przygody, takie, ale tak, nie było nic takiego, no takie, same to my się śmiali potem wszyscy. Tak, no.
A panie Ryszardzie, z perspektywy pół wieku, gdyby teraz pan miał wybierać swoją drogę zawodową, taki sam wybór byłby czy inny?
No nie wiem, nie zastanawiam się nad tym. Czy bym ten sam... No, to jest bardzo, to jest, mówiąc prawdę, to jest bardzo duże poświęcenie. Tak, wbrew pozorom takim, że trzeba w kościele siedzieć cały czas.
Wbrew pozorom, jakby można powiedzieć.
Tutaj nie ma tak, że co tam pójdę, ja pojadę, za tu czy tam, czy tego nie ma.
Inni mają święta, inni mają niedzielę, czyli ta dyspozycyjność jest najważniejsza.
I nie miał święta, nie święta, na niedzielę wszystkie, a my musimy być, trzeba być w kościele. Bo musiałbym się dosyć dłużej zastanowić, czy to brać, jak to się mówi, od nowa. No, teraz musiałbym być, zaś się wrócić do takich chłopięcych lat, czy jakichś takich.
Ale nie żałuje pan tej drogi, którą pan przeszedł.
Nie, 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 nie żałuję, nie. Nie, nie, nie żałuję. I Bogu dziękuję, że mnie wybrał, że tak, bo tak to bym nie wiadomo co robił, gdzie albo nie ma.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen. Błogosław duszo moja Pana i wszystko, co jest we mnie, święte imię Jego. Błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. Bóg jest.
I jest takie powiedzenie, kto śpiewa dwa razy się modli.
Człowiek się tak wciągnie w ogóle w granie, śpiewanie, potem w modlitwę, no jak przyjdzie do kościoła, no to z Józkiem tam mieliśmy taki, z Józkiem żeśmy tam rozmawiali, a zresztą on tam miał te swoje zajęcia, bo trzeba było księdzu przygotować. Ja teraz patrzę tam o te swoje zajęcia, to ja idę na kościół i sobie modlę się tam i czekam, jak będzie tam patrzę na zegarek, jak przyjdzie ta godzina, to sobie będę wcześniej i tam sobie powłączam te wszystkie organy, trzeba włączyć te głośniki, potem tą komputer trzeba włączyć, żeby na tablicę później wyświetlać te wszystkie, przygotować to wszystko, żeby to później tylko wstykać i do przodu.
Czyli to wszystko jest, wciągło cię na tyle, że stało się to twoją, no, taką mantrą, można powiedzieć, nie życia.
Tak, no to jest, no to jest takie, jakby to powiedzieć, no, człowiek się już tak wciągnął w to, że to tak jak ja w rodzinie, dobrej rodzinie, bo no,
Panie Ryszardzie, jest pan człowiekiem z poczuciem humoru, wesołym, życzliwym, ale na pewno bywa pan...
tak się mi wydaje.
<laughs> Ale tak ludzie pana odbierają, ja również. Ale bywa pan na pewno w innych kościołach i słucha innych organistów. Czy ocenia pan ich grę?
Mhm. Ja tu grałem to już też przez kilka lat, no nie przez kilka lat, tylko parę razy grałem tak w Łętowni, w Skomielnej Czarnej, w Krzczonowie na pogrzebach, na ślubach, tych różnych, no to tam Każdy sobie tak robi, żeby dobrze było, no, żeby śpiewa jak może, co może, jak może. Jeden śpiewa lepiej, drugi gorzej, trzeci, jeden, bo to różne te głosy mają też. Niektóry ma taki dostojny głos, dostojny, ale taki głos dosyć mocny, a drugi ma taki cichy, no to trzeba dosyć słuchać, żeby teraz są mikrofony, to nie ma problemu. Bo dawniej to trzeba było, dawniej my tu mieli mikrofon przez kilka dobrych lat, no to mówię, no to ksiądz mówił tambony, a ja tam musiałem podawać melodie i te wszystkie. I wszyscy słyszeli.
Czyli nie ocenia...
Teraz jakbym mówił na sucho, to nikt nie wiedział, o co chodzi. Bardzo ładnie wszyscy grają. Tak jak w Skomielnej Czarnej to Franek fajnie grał, no, ale no i w tym Krzczonowie ten Stefan też elegancko i w Łętowni. Teraz jest Michał taki młody. No to. A tak po nigdzie to ja nie tego. Raz byłem tylko w Warszawie na mojego brata Antka, teściu zmarł, to tam grał organistę, ale po prostu takiego nie słyszałem. Jezus, taki miał głos donośny, że jakby tu to zaśpiewał, to tam na Krzczonówce było słychać. Ja myśmy, to ja się nie mógł nasłuchać, jak on śpiewał. Tak, bardzo się podoba, to ładny głos miał, melodyjny i bardzo głośny, tak gdzieś, no takiego nie słyszałem przecież nigdy jeszcze, gdzie organizm się znamy się, nie?
Czyli podobało się panu?
Z rekolekcji, bo już tam się spotykamy się w Zakopanego, dlatego no też mi, ja to, bo to kuzynka, to jest moja kuzynka, więc muszę jej coś tam zagrać. No i zagrałem te Ave Maria i te wszystkie te kuny, także elegancko było fajnie.
Obchodził okoliczne wsie i nauczał. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Boż tak bardzo go kochała, żeś mu życie swe oddała. Wiem, cię czcimy i wznosimy modłą naszych ust.
Ja chciałem tak na zakończenie jeszcze zapytać, jak widzisz no, przyszłość tej organistów i tej współczesnej muzyki w kościele i czy widzisz też jakichś swoich następców tutaj?
To znaczy, następców żadnych nie widzę. Byli u mnie różni muzykanci, byli w ogóle ci, którzy lubią grać, umieją grać, grają, byli ludźmi, bo śpiewali na pogrzebach, na ślubach. Mówiłem temu, tamtemu, wszystkim świetnym, jak to się mówi, żeby przyszedł, żeby mnie zastąpił, bo przecież umieją na organach, na tym, ale gdzie mowy nie ma o tym, o graniu, to. Do kościoła, tak, wszędzie grać, popisywać się, To każdy może, nie? Bo przyjdzie tam na pogrzeb, jest coś tam, śpiewa różne pieśni, czy w zimie, czy kolendy, czy przeważnie na ślubach to zawsze są jakieś zespoły, przeważnie zespoły śpiewają. Ja tam tylko te części stałe grom, a oni to zespoły śpiewają te pieśni. Górale też przychodzą bardzo często. Także oni, że nie widzę tu jakiej przyszłości, zresztą jest ta.
Czyli to jest po prostu powołanie. To jest powołanie. To musi być człowiek
Jest powołanie. Jest organistowska szkoła w Krakowie, jest, to uczą organistów. Na tym motorze.
Czyli powinniśmy się modlić o to, żeby pan żył jeszcze 100 lat co najmniej i grał 150.
Ja się modlę bez przerwy. Jak się tutaj my siedzieli, jak zmarła ta królowa Elżbieta, tak, i ona panowała do 70 lat.
druga brytyjska.
I tak żeśmy rozmawiali jak z razem i mówię tak, że no, księże proboszczu, ja muszę tak być długo jak ona, 70 lat grać.
Szanowni Państwo, myślę, że to jest chyba najlepsze zakończenie. Bardzo dziękujemy Ryszardowi Ciężkowskiemu, że dzisiaj gościł u nas. Życzymy mu wielu lat w zdrowiu i spełnienia właśnie tych marzeń, z którymi się z nami podzielił.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Ja również.
Dziękuję bardzo. 100 lat grania.
Ja również bardzo dziękuję. O, myślę, że chyba do te 70 będę grać. Na razie się mi nic nie robi.
I nieustannie Te oczy jakże łaskawe są, pociąga słodycz z nich twoja. Aby mocno przełożysz łzą i wsparciem stanie się wzwoja. Cierpienia czas pomocą da i nieustannie ratuj nas. Cierpienia czas pomocą da i nieustannie ratuj nas.